Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. Każdemu nie trzeba tłumaczyć sytuacji Federacji A E W. Coraz więcej wrestlerów chce odejść ze względu na booking, a nawet czasami jego brak. Z tego powodu nie mają zamiaru przedłużyć kontraktu, po którym opuszczą federację na bazie wolnego agenta. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wrestlerach, którzy moim zdaniem powinni odejść z federacji A E W. Chciałem przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy was nie ominęły. Pamiętajcie, że z moim zdaniem się zgadzać oczywiście nie musicie i możecie dać swoje zdanie w komentarzu pod tym filmem. I bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. Keith Lee, jeden z ciekawszych wrestlerów na tej liście. Po zwolnieniu z W W E w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Keith Lee zadebiutował w A E W przeciwko Isiah Cassidy'emu. Po tym debiucie dostawał szansę i wygrywał swoje starcia. Nawet przywrócili go do tag teamu ze Swerve Stricklandem pod nazwą Swerve in Our Glory, z którym wygrał tytuł A E W World Tag Team. Wszystko zaczęło się sypać pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Keith Lee doznał nieujawnionej kontuzji, po której do tego czasu nie powrócił do walk i dalej nie wiadomo, kiedy wróci i czy w ogóle wróci. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Fightful Select wskazał, że Keith Lee nadal nie otrzymał zgody lekarskiej na powrót do akcji z powodu nieujawnionych problemów medycznych. Raport jasno wykazał, że Keith Lee nadal ma kontrakt z A E W i pozostanie w rosterze. Później tego samego miesiąca opublikował post w mediach społecznościowych, aby podziękować fanom za ciągłe wsparcie. Widać, że naprawdę czuje się tam dobrze i niech tak pozostanie. Jak mu tam dobrze, to nie możemy z tym cokolwiek zrobić. Nie ma dokładnej daty, kiedy kontrakt Keitha Lee się skończy, jednak dostajemy informację, że wygaśnięcie kontraktu nadchodzi. Może to byłby czas, żeby z nim nie przedłużać kontraktu, skoro jest kontuzjowany, bo po co takie gwiazdy trzymać? No jeżeli niedługo dostaniemy informację, kiedy wróci, to może wtedy podpiszcie z nim nową umowę, a tak to zostanie po prostu opuszczenie federacji. Smutna przygoda Keitha Lee, która zakończyła się tragicznie w głównym rosterze przez durne pomysły Vince'a. Każdy pewnie pamięta Keith the Bearcat Lee. Uwaga, tutaj ciekawostka, ten gimmick nie potrwał nawet tydzień. Jay White. Tak, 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 wiem, zaraz napiszecie, że czemu Jay White. Od jego odejścia z N J P W przez dwie porażki, w której musiał opuścić i Japonię, i N J P W, nie zdobył głównego tytułu, mimo że był mega gwiazdą przed odejściem do federacji A E W. Może i zdobył tytuły Ring of Honor i A E W Trios, ale na tym się to wszystko zakończyło. Brak tytułu A E W International czy nawet A E W World Tag Team.
Ludzie wierzyli w wygranie tytułu A E W przez Jay White'a, jednak tego nie dostaliśmy, co sami możemy zauważyć. Sam Jay White zasługuje na znacznie i to znacznie więcej, nikt temu zaprzeczyć nie może. Jakby nie zrobili tego durnego pomysłu, że kontuzjowany Adam Cole miał zastąpić M J F-a w walce broniącej tytułu A E W na A E W Full Gear w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i nagle M J F wrócił dosłownie kontuzjowany, co było widoczne, jak wchodził na rampie. Ludzie byli niezadowoleni z tego wyniku, co było pokazane, że ta walka była najgorsza na tej całej gali. Jedynie kto był zadowolony z tej walki, no to Dave Meltzer, bo jak patrzymy na źródło, dał tej walce cztery i pół gwiazdki. Ale powiedzmy sobie szczerze, kogo interesuje jego zdanie? Cała walka trwała aż dwadzieścia dziewięć minut. No kto wpadł na pomysł, żeby tej walce dawać aż dwadzieścia dziewięć minut? Przypomnijmy, że był tam kontuzjowany M J F. Saraya. To jest wrestlerka, której na początku nie miałem na tej liście, a zamieniła Britt Baker tylko z jednego względu. Podczas Q and A Fightful Select C N Ross Sapp zauważył, że istnieje możliwość, aby Saraya opuściła firmę pod koniec roku, kiedy wygaśnie jej kontrakt. No chyba że A E W postanowi zamrozić jej umowę. Właśnie z tego względu umieściłem ją na tej liście, bo Britt Baker może i nie jest w telewizji, to ma jeszcze dużo czasu w kontrakcie i czy teraz, czy za pół roku ją użyją, no to jakkolwiek mogą na spokojnie jeszcze to zrobić. Wcześniej tego roku Saraya podczas wywiadu powiedziała, że jest otwarta na powrót do W W E. Tak, kocham W W E. Doceniam wszystkich tam. Stworzyli mnie, dali mi karierę i jestem za to wdzięczna. Pewnego dnia, kto wie. Uwielbiam jednak swój czas w A E W. Mój kontrakt z A E W kończy się we wrześniu, więc nie wiem. Może zostanę z nimi, może nie. Nie wiem. To samo co z Britt Baker, czyli brak wykorzystywania i brak pomysłu na Saraję. Ciekaw jestem, czy przedłużą kontrakt, czy dadzą jej jakiś plan, może na Toni Storm albo Mercedes Moné. W niedalekim czasie pewnie dowiemy się więcej i wtedy też przyjdzie informacja o kolejnych odejściach z A E W. Abaddon. Oni na pewno tylko nieliczni będą wiedzieć. Dołączyła do A E W siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i od tamtego momentu zawalczyła o tytuł A E W Women's World dwa razy i raz o tytuł A E W T B S. Na tym się to wszystko zakończyło. Od osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeszła do Ring of Honor i od tamtego momentu tam walczy. Jednak Wrestling Observer Newsletter informuje, że kilku talentom w A E W nie zostaną przedłużone umowy po wygaśnięciu kontraktów.
Talenty są nadal wymieniane na stronie rosteru A E W, ale Meltzer zauważył, że dwa nazwiska zaplanowane są do opuszczenia A E W. Jest to Abaddon i Nick Comoroto. Będzie to idealna opcja, żeby odejść z A E W i podpisać kontrakt z Ring of Honor. To samo co z Sarają, czyli w niedalekim czasie pewnie dowiemy się dalej co i jak dla samej Abaddon. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, kto Waszym zdaniem powinien opuścić federację A E W. Może wtedy przeniesienie do W W E albo pójście na chwilową przerwę. Nie wiadomo. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!